Cześć, jestem Adamowski_10, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, w sumie powinienem powiedzieć w kolejnym odcinku drugiego sezonu Boso przez Minecrafta, dokładnie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na Grzybcrafcie w dalszym ciągu, ale słuchajcie, postanowiłem, że zrobimy coś takiego, że po prostu ja sobie zrobię, słuchajcie, konto, takie tu losowe, randomowe, wyłącz auto jump, dziadostwo, wyłącz się, że postanowiłem, że zrobię sobie swoje własne konto, po prostu swoje własne, takie inne, nie Adamowski_10 jestem, tylko mam tu inny nick. Ale nie będzie to, słuchajcie, tak, bo i też serdecznie też pozdrawiam Purposa i w ogóle, ponieważ on generalnie zapoczątkował u siebie na kanale serię Gram wśród was. Mogę w sumie w pewnym, bardzo małym w sumie stopniu powiedzieć, że że tutaj Boso tutaj na Grzybcrafcie będzie w pewien sposób minimalnie wzorowany. Z tym, że to będzie coś zupełnie innego, ponieważ nie będzie to polegało na tym, że wy macie zgadywać, jak się nazywam i próbować do tego dojść i że ja będę wam dawał wskazówki, tylko ja sobie po prostu chcę grać. Chcę sobie po prostu grać w tym miejscu. No, na tym, no, na Grzybcrafcie chcę sobie po prostu grać normalnie na survivalu. Ja mam teraz rangę, słuchajcie, gracza. Więc widzicie, tutaj czekam. I słuchajcie, to będę sobie grał. Po prostu sobie będę grał. Ukośnik stwórz. Zróbmy. O, i lecimy na chunk. Zobaczymy, co się trafi. Las zwykły. E tam. Ale dobra, ale zawsze coś, słuchajcie. <clears throat> No dobra, widzę, że mi się stworzyły tutaj, pojawiły mi się te zwykłe itemki. No dobra. To ich tu raczej nie powinno być. Według planów nie miało to być tych itemów. A jak już są, to niech zostaną na razie, albo ja je po prostu usunę z czasem. Może już jak wy to oglądacie, to ich nie mam, bo teraz ja sam zauważyłem, że to jest błąd. Tych tu przedmiotów kamiennych nie powinno w ogóle tu być, słuchajcie. No, w każdym razie, słuchajcie, wracając, no to tutaj to nie będzie polegało na tym, że wy macie coś zgadywać i w ogóle. Wiecie co? Wyrzucę je, te itemy. Jak już się bawić, to bawić, już lećmy tak, jak ma być w zamierzeniu. W każdym razie tu nie macie zgadywać po prostu. Jeżeli ktoś zgadnie, to dobra, niech ma satysfakcję. Ale tu chodzi o to, że ja chcę po prostu sobie... O, świnki, że ja chcę sobie po prostu sobie zwyczajnie grać, tak? Chcę sobie po prostu... Aha. Chcę sobie po prostu grać normalnie, w normalny sposób, słuchajcie. Grać na serwerze i tyle. I nie będzie to polegać na żadnym zgadywaniu. Dlatego w sumie... No, minimalnie wzorowane, bo to jest. Pewnie takich serii podobnych trochę było już na YouTubie, ale...
Nie o to chodzi, żebyście wy zgadywali, tak? Więc no. Więc słuchajcie, dobra, zetnijmy więcej drzew, albo nie, więcej drzew nie potrzeba. Zróbmy sobie kill off. O matko, myślałem, że to zombie się pali. A dlaczego by się w nocy palił? Nie wiem. Więc słuchajcie, tak sobie po prostu będziemy grać. I generalnie tak, co do brodatych, to oczywiście nie myślcie, że ja się wynoszę z brodatych czy coś w życiu. O matko, w życiu, brodatych miałbym się wynieść, nie no, żebym się wyniósł z brodatych, to nie wiem, co by się stało, co by się musiało stać. By musieli serwer zamknąć chyba. <clears throat> Żebym się z brodatych wyniósł zupełnie, tak? Wiecie, że bardzo brodatych lubię, serwer ten lubię, więc no. Więc tam pozostanę, tak? <clears throat> No i generalnie myślę, że odcinki z brodatych powinny się ukazywać raz w tygodniu. Że raz w tygodniu, na przykład w jakiś jeden konkretny dzień. Więc słuchajcie, będzie pierwszy raz jakaś regularność. Będzie jakaś regularność na tym kanale, będzie wreszcie. Pixelu Wielki Zbawicielu. Ho! Myślę, że będzie wreszcie jakakolwiek regularność na tym kanale, ponieważ nigdy takiej nie było i może wreszcie coś takiego wprowadzimy, że właśnie Boso przez Minecrafta na brodatych właśnie to będzie się ukazywało raz w tygodniu. <laughs> Aukcje. Są błazenki wystawione jakieś? Nie ma błazenków wystawionych, ale kurczę, to jest tak sobie pomyślałem, to jest fajny sposób, żeby... Za 10 tysięcy rubinowy hełm. <clears throat> Tak sobie pomyślałem, że kurczę, fajne to by było, żeby wystawiać błazenki tu na aukcjach, bo widzę, że to jest najtrudniej, najbardziej cenny przedmiot. O, to sobie kupię, jak mnie będzie stać. To jest najcenniejszy, słuchajcie, przedmiot, zauważyłem, jaki po prostu tutaj można zdobyć na tym serwerze chyba, bo kurczę, wszyscy ciągle o błazenki proszą, kupowanie błazenków jest ciągle i co tylko. Więc no w ogóle no nieźle, no. <laughs> Więc faktycznie, słuchajcie, ja wam radzę, jeżeli wy macie jakieś kurczę duże łowisko i nie wiem, pracowników, to słuchajcie, możecie założyć sklep z błazenkami, to będziecie po prostu bogaci. Naprawdę, ludzie. Bo widzicie, o, shop. W sklepie nie ma błazenków. No nie ma, kurczę. No właśnie, więc możecie, słuchajcie, założyć sklep z błazenkami. Okej, kopmy więc i w ogóle wyłączę ten deszcz, bo on, kurczę, przeszkadza. A kysz mi z deszczem, sio. <clears throat> Deszcz to zło. Świnko, co się tak patrzysz? No. Dobra, trochę nakopaliśmy. Ja się ciągle nie mogę przyzwyczaić, bo tu mam E nastawione. Albo wiecie co? Sterowanie. Nastawimy. Ja sobie generalnie też zmieniłem z taba na coś innego, bo na tabie się wyświetla nick tutaj, na serwerze u nas. Więc jakbym ja przypadkowo machnął... <coughs> Przepraszam. Jakbym ja przypadkowo tab wcisnął, to byście już widzieli mój nick, jakbym zapomniał jeszcze tego zakryć jakoś, więc byłoby kiepsko. I tak teraz tak, no i tak uznam, że sobie nastawię pod jakiś losowy klawisz tego taba, to wtedy nie zobaczycie i nie kliknę tego przypadkowo. O, widzicie, mam jedną monetę, jestem bogaty.
Dobra, słuchajcie, pójdziemy na spawn. <clears throat> Pójdziemy na spawn. Wiecie co, zobaczymy? Dobra, 7 drewna mamy. O, ale zlagowało, dobra. Słuchajcie, gdzie... Tam jest chlewik. <clears throat> To jest generalnie też jedna... No nie wiem, czy to nazwać nową serią. Nie no, nowa seria w życiu. Ojeju, Endermana biją. Ojej. Ja tu nie chcę z tym mieć nic wspólnego, ja tu jeszcze umrę. Na spawnie dziwne zjawisko. Właśnie, co tu robi Enderman na tym spawnie? Jezu, siczku. Ale nie zabija, więc dobra. Będzie tylko się wkurzał i hałasował. Dobra, zabijemy trochę świnek, ponieważ no tu troszkę tak troszkę... Muszę też pozamienić. Widzicie, są błędy. Tak jak tu się Enderman pojawił, nie wiedzieć skąd, to trzeba poprawić, tak? No co ten Enderman tu robi? No co tu się dzieje? Zdech. Dobra, zło jakieś, zło po prostu jakich mało. Ubijajmy, ubijajmy to. Te świnie ubijajmy po prostu. Dobra. Ukośnik dom. Dobra, zróbmy piec. Czy mam odpowiednio kobla? Mam odpowiednio kobla. Więc zrobimy, słuchajcie, piecyk i upieczemy sobie troszkę tego tutaj jedzonka. Tych świnkowych tych. Dobra, drewniany kilof tu włożę i drewnianą siekierę. Na tym upieczemy. Czemu? Bo co? No, czemu nie? Stać mnie. Mogę na kurcze narzędziach, na kilofach i kurcze tych smażyć kurcze stejki. No bo co? <laughs> Dobra, zrobimy, słuchajcie, łopatę. To się niewątpliwie przyda. I przy okazji w sumie mogę dorobić jeszcze siekierę kolejną. Oj, to długo żeśmy posmażyli, naprawdę. No dobra, dwa te mamy. Sadzonki dębu nie, ja je posadzę. Dobra, wsadźmy to dębowe drewno. Czy nie mogę z shiftem? Dobra, tam. Przepalajmy na tym. Sobie pieczony schabik wszamam. I generalnie tak, świnki tu własne świnki sobie zostawię. Może jakoś tu się zrobi kiedyś hodowlę. Wiecie co? Posadzimy jakieś drzewa tutaj. Żeby mieć w miarę dużo drewna i żeby za jakiś czas chunk odblokować jakiś nowy. Po prostu. Aj. Opa. I tu wejdźmy sobie i może gdzieś, kurczę, na górę, na górę, na górze posadzimy drzewo. No bo czemu nie? No kurczę, ładnie. O, no widzicie to? Jakie ładne drzewo. I dlaczego to akurat deszcz pada na odcinku? No co za zło wcielone. Opa. I koniecznie też piszcie pomysły na jakieś serie nowe. <clears throat> Właśnie z serwerka naszego, z Grzybcrafta, więc no, piszcie koniecznie serię. Znaczy w sensie pomysły na serię. Generalnie wy to widzicie dzień po oczami admina, bo delikatniutki zapasik nagrywam. <laughs> Więc no, widzicie to dzień po oczami admina, ale Więc nie znam po prostu waszych odpowiedzi, co tam napisaliście ciekawego, jakie pomysły. Ale <clears throat> no, możecie dalej pisać. Jeśli tam nie napisaliście, to możecie teraz napisać. Tak, dokładnie. Właśnie. Czy to nie genialne? Dobra, zejdźmy gdzieś na dół. Zrobimy, słuchajcie, kopalnię sobie. Prowizoryczną, prostą kopalnię. Zdobyłem dwie monety. O, super! Dobra, mam 11 drewna. Dobra, na razie chyba nie będziemy jakoś się mocno palić do tego, żeby... Chwila, do brzegu zupełnie. Dobra, tu mamy brzeg, czyli tuż przy brzegu, słuchajcie, będziemy kopać. Dobra, ciach. I jadymy w dół. Trochę się, dobra, akurat w dyrt się wtrążoliłem, ale cóż się poradzi. Zdobyłem monetę kolejną, fajnie. Oj, będą ciemności egipskie. Zrobimy, słuchajcie, pochodnie. Trzeba zrobić pochodnie koniecznie. Dobra. Teraz zrobimy, słuchajcie, oj, przepalimy, słuchajcie, trochę drewna i sobie pochodnie zrobimy po prostu z węgla drzewnego. I tyle. Ale fajnie, że mi się świnie trafiły. Fajnie, fajnie, fajnie. Mam własne zwierzątki. Tak, zwierzątki. <laughs> Dobra. 4 węgielki starczą nam. Dołóżmy, wiecie co, zrobimy trochę desek. Jeszcze. Mi teraz w tym momencie nie zależy jakoś mocno, żeby szybko odblokowywać kolejne chunki, tak? Tylko żeby po prostu się dobrze grało nam. Dobra, wiecie co, zrobię skrzynię sobie jakąś. Mam, dobra, mam deski. To stać mnie na podwójną, to tam porządnie, oj, porządnie będzie. Mamy podwójną skrzynkę. Dobra. Dobra, patyków dorobić. Robimy więcej pochodni. Bo do kopalni trzeba iść, prawda? Prawda. Kopalnia to bardzo ważna sprawa. Kopanie to istota Minecrafta. Najważniejsze. Bez kopania Minecraft by, kurczę, był słabą grą. A tutaj widzicie, no kopać można. Dobra, mamy tak. Ten patyk odłożymy. Pochodnie weźmy może w lewą rękę. Ja sobie tu jeszcze Optifine'a nie zainstalowałem, bo to, słuchajcie, sobie po prostu osobnego Minecrafta ściągnąłem. Więc jeszcze tu nie mam po prostu Optifine'a. No wiecie, mam po prostu zainstalowanego osobnego Minecrafta na osobnym programie. Po prostu. Ja jeszcze tu nie mam Optifine'a po prostu. Na osobnym launcherze mam po prostu i tyle. Więc no.
Dawaj, kop się, kop w dół. No kurde, tyle dyrta. A dobra, tu mamy granicę, więc idziemy w dół. Dinokratus dokonał postępu diamenty. Ło! Gratki Dinokratus. Dobra, tu ustawimy. O, monety. 3 monety jeszcze na dodatek. Ło, kolejne 3. Gdzie one są? <gasps> Zniknęły. No gdzie one wyleciały? Toż to jakieś złe jest, no dzikie. Zresztą nie powinienem wam tu koordynatów pokazywać zbytnio, żebyście nie widzieli konkretnie, gdzie mieszkam. Opa. O, suchara, Wiktor pisze. 3 monety kolejne, dobra, mamy sporo nawet. Te monety ładnie napawają się. Jech, jech, nie, dobre. Dobre, dobre. Nie, naprawdę dobre. Ja ci, kurczę, kolego, dam naprawdę po odcinku. Ja ci dam po prostu ten. Wow. Dam ci po odcinku po prostu order chleba. Kto ty jesteś? Wiktor DJ. Naprawdę, dostaniesz order chleba po prostu za najlepszego suchara. Bo to jest po prostu mistrzostwo. Zaraz się normalnie zloguję na Adamowskiego 10 i ci dam po prostu order chleba, bo to po prostu świetne. Opa, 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 opa. A i to słuchajcie, opowiem wam taką ciekawą historię, bo akurat no na szczęście byłem wtedy na serwerze jako Adamowski 10. <laughs> I się, słuchajcie, komuś naprawdę, słuchajcie, zespawnował się chunk na środku spawnu. I rip Kilof, kurczę. Kilof umarł i nie żyje. Więc no, w każdym razie komuś się, słuchajcie, zespawnował, ojejciu. Zespawnował się komuś, słuchajcie, kilof. <laughs> Ja, matko, jak gadać nie umiem. Chunk się zespawnował komuś. Facebook, zamknij twarz. Komuś się zespawnował chunk na samym środku spawnu, co po prostu świetne. No, słuchaj, widzicie, błędy się zdarzają. Błędy się zdarzają, tu po prostu się coś zbagowało i się chunk zespawnował na środku spawnu, co jest ciekawe. Dobra. 14 mamy tych monet. Nie kupimy za to zbyt dużo rzeczy. Ale dobra, cóż się poradzi. Dobra, tu mamy trochę więcej. Dobra, więcej nie przepalimy, bo nie mam drewna. I słuchajcie, ja myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ło, jabłuszko! Jakby się przecież... Jeszcze by <laughs> prawie skoczył. Stąd jest wspaniały widok, co to jest? Ale to dobre, dobre. <laughs> Ojejciu, co ja miałem zrobić? Dobra, miałem się z wami pożegnać. Coś miałem innego zrobić. Wiem co. Przecież może mogę zrobić sobie refila. Opa. Opa. Nie mogę. Może tak to się robiło? Jak się robi refile?
Ja nie wiem, jak się robi refile, więc możecie mnie, słuchajcie, sprostować w komentarzach. Ja nie wiem, jak się kraftuje refile, naprawdę nie wiem. Może ze sztabek? Nie wiem, nie będę przerabiał monet na sztabki, bo to już marnotrawstwo. Ciekawi mnie, czy można z monet zrobić refila. Ciekawe. Może napiszcie, spróbujcie. Dobra, ja słuchajcie, myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie koniecznie swoje pomysły dalej na serię, na tą serię oraz na serie inne. Jakie można by serię zrobić, jak rozwinąć aktualnie trwające serie właśnie z serwera. A i co dalej gadać, słuchajcie. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach drugiego sezonu Boso przez Minecrafta. I nie tylko drugiego sezonu Boso przez Minecrafta. No więc do zobaczenia. Pa!